Dobra, witam Was w kolejnym odcinku z gry Mafia 1 The Lost Heaven. No i cóż, zacznijmy teraz już po ukończeniu ostatnio samouczka i wprowadzenia, i poznaniu właśnie tego właśnie wprowadzenia do tej gry. Zobaczymy, jak to wszystko się rozpoczyna. Więc wybierzemy nową grę. No i tutaj ja sobie przewinę, bo to już też widzieliśmy. Propozycja nie do odrzucenia.
I used to be a taxi driver. Even though I wasn't making much and I worked from dawn to dusk, I was glad to be working. It was a bad time and some other people were worse off than me. It was that very taxi that drew Salieri's people to me in the first place. One day I was on my break and I was just hanging out. Suddenly I heard a tremendous crash.
Sam! They got me. Damn it.
Climb up and move. There's a taxi. We'll be okay.
It was clear to me that these guys had to get out of there fast, so I thought it was best to cooperate, rather than ending up with a hole in my head.
Move it. Come on.
Where to?
Anywhere. Fast. I hope you're damn fast. Faster than Sam here was.
I burned rubber out of there like a bat out of hell. It didn't matter where, just away from those gentlemen who were chasing my new customers.
Now listen carefully.
Dobra.
We've got to shake these clowns behind us.
A więc mamy pościg.
If you don't do it, then we're done for. That includes you. Step on it, kid. I don't want to die.
Tu będziemy oczywiście starali się...
Gonna end up a bag full of holes or what? Gonna end up a bag full of holes or what?
Proszę bardzo.
My taxi! I'll shoot your head off! Try this for size!
Woo!
Tu będziemy starali się właśnie im uciec.
Kill him, Sam!
Die!
No, oni nie jeżdżą jakoś super. Na pewno nie jeżdżą lepiej od naszego Tomiego.
Great! <laughs> We made it!
Good work, brother. Now take us to Salieri's bar. I'll show you the way.
Dowieźć gangsterów do baru Salieriego. Tutaj możemy sobie też mapę odpalić. Wiemy mniej więcej, w którym kierunku mamy jechać. No i mamy na to chyba ograniczony czas, który mamy też widoczny na górze ekranu. Więc staramy się tam dojechać w miarę szybko. Tutaj sobie przejedziemy tak. Aha, tutaj mamy zablokowaną drogę. Dobra, to jednak chyba zmiana planów. Pojedziemy tutaj. Mam nadzieję, że jakoś tu tędy dojedziemy do celu. Okej. Właśnie, pierwsza Mafia to nie jest taka prosta gra i... Kurczę, no. Powiem wam, że teraz mam zagwozdkę, jak tam w ogóle dojechać. Dobra, pojedziemy trochę tak.
Taking a bit long, ain't it?
No dobra, spokojnie. <laughs> No, słaby taksówkarz z nas. Wow. Ale to dopiero nasze początki. Ja też oczywiście mafii nie znam tak dobrze. Spodziewałem się, że ktoś, kto już dobrze zna tą grę, oczywiście tą pierwszą misję robi pewnie z zamkniętymi oczami. No ja jednak nie znam tej gry praktycznie w ogóle. Dobra, w sumie możemy chyba tędy przejechać. Tutaj od razu sobie w lewo skręcimy. Właśnie, tutaj nawet nie ma, kurczę, jako takiego GPS-a. O tym w ogóle możemy zapomnieć. Musimy z mapką jeździć.
Dobra. I dobra, chyba będziemy jechać teraz cały czas na wprost. Przez jakiś czas to powinniśmy jakoś się zbliżyć znacząco. Aha. Jednak trochę źle spojrzałem na tą mapę. Teraz musimy wykręcić i tutaj. Skręcimy sobie. O, wybaczcie za to, ale cóż, nie znam tej mapki i tak dalej, tak dobrze. Oczywiście.
Aren't we driving around in circles?
Wow. Okej. Jeszcze nas tramwaj tutaj przestawił. Dobra. Inaczej pojedziemy. <laughs> No i wybaczcie, wybaczcie. I teraz pojedziemy tutaj. Tutaj powinniśmy się kierować w prawo. Proszę, mamy most. I właśnie o ten most nam chodzi, oczywiście. Żeby dostać się na drugą stronę. Niestety ta taksówka nie jest najszybszym środkiem transportu. Chociaż teraz naprawdę przyspieszyła z górki. Dobra, teraz tutaj możemy przejechać. A, paliwo nam się powoli kończy, ale powinniśmy dać radę. Dobra.
Where do you think you're going?
No spokojnie. Jedziemy do baru Salieriego. A więc tam, gdzie tak naprawdę wszystko to praktycznie się rozpocznie.
Dobra. Tutaj sobie teraz w prawo, no i już będziemy prawie że na miejscu, tak naprawdę. No już jedziemy na mocnej rezerwie, ale jeszcze jakoś, mam nadzieję, że damy radę. No proszę. Tutaj mamy bar Salieriego, czyli nasze miejsce, do którego mieliśmy dotrzeć.
Finally, we're home. Wait here, friend. Sam will get you a little something from Mr. Salieri.
No i właśnie co
Thanks for your help.
nasz bohater mógł sobie teraz pomyśleć, że pan Salieri coś dla nas będzie miał. Bo być może będą chcieli pozbyć się świadka. No ale jednak Tommy cierpliwie czeka, mimo że pewnie go trochę korci, żeby po prostu odjechać.
Mr. Salieri would like to thank you as well as myself and Paulie. It's compensation for the damage to your car and your services. It should be enough.
Yes, of course. Thanks. Give my regards to Mr. Salieri.
Mr. Salieri wants you to know that he is very grateful to you. If you ever need anything, you can come back and ask for help, because Mr. Salieri doesn't forget about friends who have helped him out. If you're interested, maybe we could find a job for you here, and it would pay well. We always have positions for guys as good as you.
Okay, okay. I'll think about it. Thanks. Really thanks. I'd better go to fix the car and so on.
All right. I understand. Just think about it. And I hope it's clear that this matter is only between ourselves. You take care, kid.
When I opened the envelope, I almost had a heart attack. There was more than it would cost to do the repairs. But I didn't for a minute think about their offer. I didn't want to join some criminals, even if they had all the money in the world. It's better to be poor and alive than rich and dead, right? I was going to get my cab repaired and try to forget it all as soon as possible. As my mother always said, you can never predict what God has in store for you.
Hey, could you take me to the church downtown, please?
Okay, okay.
No i proszę. Rozpoczyna się zwykły dzień dla naszego Tomiego. Dobra. No i cóż, nasz Tommy jest oczywiście taksówkarzem, a więc czekajcie. Przejdziemy sobie może tędy jednak.
Wouldn't it be better to keep to the streets?
Sorry.
Dobra, przejdziemy sobie tędy. No i na ten most będziemy się kierować oczywiście. O. No właśnie, niestety. Policja nas zaczyna gonić. Jedziemy sobie na most. Mając nadzieję, że może im uciekniemy jakoś. Aha, czyli musimy tutaj przepisowo jeździć.
Hey, could you take me to the church downtown, please?
Okay, okay.
Ouch! Do you know how to drive?
You ain't scared, are you?
Kurczę, chciałem sobie włączyć ogranicznik prędkości w takim razie, ale pod jakim to przyciskiem było? <laughs> Kurczę, bo ogranicznik pod shiftem, okej. No. A my sobie przejdziemy tak. <laughs> Tylko może trochę właśnie przyspieszymy.
Teraz na most wjeżdżamy. I właśnie nasz Tommy przyjął oczywiście te pieniądze, aczkolwiek no nie planuje na razie wkraczać do organizacji Salieriego. Ponieważ jak sam powiedział, woli być żywy, ale biedny, ale żywy jednak, niż być bogaty, ale martwy. Więc na razie ta propozycja no nie jest dla niego. Aczkolwiek wskutek pewnych wydarzeń zmieni on swoje nastawienie. No ale jeszcze nie uprzedzajmy faktów. Aczkolwiek troszkę brakuje mi muzyczki, która tutaj pamiętam, że przygrywała. Więc będę musiał chyba sobie zdecydowanie...
Okay, drop me off here at the steps.
Okej.
Thanks. Here's the fare.
Super.
Are you taken?
Kolejny wsiada.
I need to go to the hospital in Newark.
No problem.
Dobra, chyba tędy sobie przejdziemy. Tutaj pewne są zdecydowanie różnice względem takiej na przykład Mafii Remake, którą otrzymaliśmy w 2020 roku. Te różnice są naprawdę zauważalne. Moim zdaniem, o ile naprawdę podobała mi się ta odświeżona Mafia, o tyle no pewnych rzeczy w tej Mafii nie ma i nie czuć tego kurczę klimatu. No. Nie wiem, czy tutaj...
Please, sir, step out of the car.
Okej.
Step out of the vehicle, please. Please, sir, step out of the car.
Okej, dobra. Teraz mogliśmy wysiąść.
Driver, you've broken the law. I'll have to fine you.
Okay, officer. Now here's the dough.
Dobra, czas płynie, no ale mam nadzieję, że zdążymy.
I hope it won't happen again.
No dobra.
Wouldn't it be better if you followed the street?
Okay.
Why are you driving like this?
You ain't scared, are you?
Dobra. Idziemy tu. No i teraz na razie na wprost. Mamy coraz mniej czasu, ale... Dobra, tutaj robimy taką wymiankę. Ale proszę, nawet tutaj mamy, kurczę, takie szczegóły, których do dzisiaj w GTA nie mamy, czyli na przykład kierunkowskazy. Nawet w dzisiejszych GTA już nawet nie chodzi mi o to, żebyśmy my jako gracz mogli używać takich kierunkowskazów, tylko
Here it is. Drop me off in front of the entrance.
bardziej chodzi o to, że inni kierowcy fajnie jakby stosowali takie kierunkowskazy.
Thanks. Here's the fare.
No niestety tego w obecnych na przykład częściach GTA nie uświadczymy.
I'm lucky you're here. I need to get to the theater on Central Island. Take the Giuliano Bridge so that we can get there quickly.
Whatever you want.
Jadąc przez most Giuliano. Czyli wnioskuję, że chodzi o ten Giuliano Street przy tym moście właśnie. Dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że o ten most chodzi. O, te zadania nie są jakieś bardzo takie skomplikowane, trudne. Ale naprawdę brakuje mi tej muzyczki. Będę musiał sobie, kurczę, wgrać, bo tutaj była taka fajna muzyczka. Kurczę, ale pewnie została wycięta gdzieś tam.
Look out!
Ze względu na prawa autorskie.
Ow! Do you even know how to drive?
I apologize.
Spokojnie. Już jedziemy. I chyba to jest ten most. Tak przynajmniej bym zgadywał. Nie jest on podpisany w żaden sposób, więc po prostu tak obstawiam, że o ten most może chodzić.
A żeby szybciej się dostać, to...
Shouldn't you ease off a little?
No problem. We're doing fine.
Drive slower!
You ain't scared, are you?
Dobra, ja muszę często korzystać z tej mapki, wybaczcie, ale no muszę wiedzieć, kurczę, gdzie mam jechać. No, wiem, że jadę trochę tak pokracznie, ale ważne, żeby do celu, prawda?
Here it is. Drop me off here at the corner.
Dobra.
Here's the money. Goodbye.
No, ostatecznie dotarła do celu. To jest najważniejsze.
Good day. Could you take me to Hoboken, the Pompeii bar?
Sure thing. Get in.
Pompeje w Hoboken. No, dobra, tylko... Kurczę, gdzie ten bar jest? Aha. Dobra. To może zrobimy tak, że przez ten most właśnie przejedziemy. Nie wiem czemu, kurczę... O, czekajcie, bo chyba tutaj coś wcześniej kliknąłem i muszę sobie w tym sterowaniu ustawić, bo tutaj mam niższy bieg, a wyższego nie mam ustawionego. To może pod Alt niech będzie. Dobra. Mam nadzieję, że nie będę musiał jeszcze, kurczę, tutaj się zajmować zmianą biegów w tej grze.
Don't you think you're driving too fast?
No problem. We're doing fine.
Ale dobra, chyba już teraz gra sama ustawiła automatyczną zmianę.
O, spokojnie. Jedziemy cały czas tą ulicą na razie, tak jak idzie. No i tutaj w prawo sobie przejedziemy. W Hoboken. No dobra. Właśnie tutaj nas też kierują kierunkowskazy różne. Znaki drogowe. Dobra, i tutaj w prawo. Tutaj też w prawo. Dobra. Wyminiemy sobie, bo będzie to zbyt długo trwało tutaj. Widzę. Aha.
Where are you going?
Quit worrying. I know what I'm doing, okay?
You're really asking for trouble.
Okay.
Dobra. No to będzie tutaj. Okej.
We're here. Drop me off at the entrance, please. There you go.
Mamy to.
Keep the change.
No na razie zwykły dzień.
I need to get to the department store car lot in Little Italy. Can you take me there?
No problem. Get in.
Go across the Giuliano Bridge.
Okej. I wiecie co, chyba sobie w tym miejscu zakończymy. Jako taki pierwszy odcinek, wstęp do całej historii Tommy'ego Angelo, który jest właśnie głównym bohaterem. W tym miejscu sobie zakończymy. Także dziękuję Wam za oglądanie tego kolejnego materiału z pierwszej Mafii. No i do usłyszenia na kolejnych. Na razie.